Ukochana duszo, jeśli ta wiadomość dotarła do ciebie w tym momencie, wiedz, że nie jest to przypadek. Anioły mają coś bardzo specjalnego do ujawnienia, coś, co musi do ciebie dotrzeć z całą ostrożnością i miłością. Posłuchaj do końca, ponieważ każde słowo zostało wysłane bezpośrednio do twojego serca, z boskim przeznaczeniem. Anioły chcą, abyś wiedział, a, że ktoś mówił o tobie w sposób, który rozgrzeje twoje serce. Ta osoba zwierzyła się komuś innemu, w tajemnicy, że jesteś niemożliwy, a do zapomnienia. Wyobraź sobie, ktoś to czuje i musi się tym podzielić, nawet dyskretnie. Anioły poprosiły mnie, abym ci powiedział, a, że ta energia nie jest jakąkolwiek energią, jest to głębokie wspomnienie, które pozostawiasz w życiu ludzi, którzy krzyżują twoją drogę. Masz wyjątkową obecność, blask, który nie gaśnie. Ktoś to zauważył i, nawet nieświadomie, poczuł, że twoje wspomnienie zakorzeniło się w sposób, którego nie da się tak po prostu puścić. Ta osoba patrzy na ciebie i nawet w chwilach, gdy nie jesteście razem, jej myśli wracają do ciebie. Anioły chcą, abyś wiedział, a, że to jest odzwierciedlenie twojej prawdziwej wartości i światła, które naturalnie emanujesz. Być może tego nie zauważyłeś, aś, ale twoje gesty, twój uśmiech, a nawet twój sposób mówienia tworzą wpływ, który wielu potajemnie przechowuje. Ta osoba, która uważa cię za niemożliwego on do zapomnienia, czuje to intensywnie. Anioły mówią, że powinieneś, powinnaś rozważyć moc własnego magnetyzmu i pozwolić, aby był on kierowany w pozytywny sposób. Rozejrzyj się wokół. Dostrzeż znaki, które życie stawia przed tobą. Być może nieoczekiwane spotkania, nagłe wiadomości lub wspomnienia, które pojawiają się znikąd. Wszystko to jest wskaźnikiem, że połączenie, które tworzysz z ludźmi, nie pozostaje niezauważone. Ktoś przechowuje twoje wspomnienia jak skarby. Anioły potwierdzają, że jest to godne celebrowania. Możliwe, że zastanawiasz się, kim jest ta osoba. Anioły mówią, że teraz nie jest ważne, aby wiedzieć dokładnie, kim jest, ale zrozumieć, że twoja energia jest wyjątkowa.
Masz moc przekształcania każdego związku. I nawet jeśli czasami czujesz się niewidzialny, a zawsze jest ktoś, kto tęskni za tobą w słodki i trwały sposób. Nadchodzące dni przyniosą wyraźne znaki, że ta osoba często o tobie myśli. Może to być poprzez sny, wspólne wspomnienia lub zbieżne sytuacje, ale anioły gwarantują, że to nie są przypadki. Wszystko jest kierowane tak, abyś poczuł a efekt tego uczucia, które ktoś wyznał. Anioły radzą również, aby działać z lekkością i pewnością siebie. Nie jest konieczne inicjowanie ani szukanie natychmiastowych odpowiedzi. Pozwól życiu toczyć się naturalnie, ponieważ energia, którą teraz emanujesz, przyciąga wydarzenia, które jeszcze bardziej ujawnią Twoją niezapomnianą obecność. Wchodzisz w fazę większego uznania, gdzie ludzie jeszcze bardziej dostrzegą Twoją wartość. To, co wcześniej mogło umknąć uwadze, teraz zostanie zauważone. Zobaczysz, że pamięć, którą pozostawiasz w ludziach, jest pozytywna, znacząca i inspirująca. Nadszedł czas, aby zajrzeć w głąb siebie i docenić swoje własne cechy. Anioły mówią, że powinieneś, powinnaś pozwolić sobie poczuć dumę z wpływu, jaki wywołujesz. Każdy twój gest jest znaczący. Każde słowo ma wagę. A to sprawia, że jesteś niemożliwy, a do zapomnienia dla tych, którzy naprawdę łączą się z twoją energią. Być może już poczułeś aś, w jakimś momencie, tęsknotę, którą ktoś za tobą czuje. Anioły proszą, abyś przyjął Eła to jako dar, a nie jako presję. Wiedza, że zostawiasz dobre wspomnienia w czyimś sercu, jest potwierdzeniem, że twoja energia jest naładowana miłością i radością. Czasami możesz czuć inną energię wokół siebie. Coś, co wzbudza ciekawość i rozgrzewa serce. To uczucie jest potwierdzeniem tego, co zostało wyznane. Twoja obecność pozostawia głębokie ślady, których nikt nie jest w stanie zatrzeć. To, co wydarzyło się z tą osobą, polega na tym, że nawet nieświadomie myśl o tobie pojawia się w nieoczekiwanych momentach, łagodne wspomnienia wyłaniające się w środku rutyny. Anioły mówią, że to jest odzwierciedlenie intensywności twojej esencji. Możesz czuć, że przechodzisz wewnętrzne zmiany, a te transformacje podnoszą twoją energię w sposób, który staje się niemożliwy do zapomnienia. Każdy twój krok tworzy fale, które docierają do tych, którzy tęsknią za tobą w cichy i delikatny sposób.
W nadchodzących dniach małe zbiegi okoliczności mogą przyspieszyć bicie Twojego serca. Być może ktoś wspomniał coś, co tylko wy dwoje dzielicie, lub poczujesz chęć zadzwonienia lub napisania. Anioły proszą, abyś dostrzegł a te sygnały i przyjął eła je z wdzięcznością. Istnieje niewidzialna siła, która łączy cię z tą osobą w subtelny i intensywny sposób. To nie tylko wspomnienie, to przyciąganie dusz, które potwierdzają unikalną energię każdego z was. Anioły gwarantują, że to jest prawdziwe i dzieje się teraz. Powinieneś, powinnaś powtórzyć następujące zdanie, czując, jak każde słowo pulsuje w tobie, łącząc twoją energię z częstotliwością tego, co ma nadejść, przyciągam prawdziwą i niezapomnianą miłość. W chwilach zwątpienia pamiętaj, że to wszystko nie jest przypadkiem. Każda myśl, każde wspomnienie, każde uczucie, które się pojawia na twój temat, jest dowodem na to, że ktoś potwierdza twoją wartość i twoją zdolność do pozostawiania trwałych śladów. Być może nadal nie dostrzegłeś aś, jak bardzo jesteś podziwiany a i wspominany w anioły proszą, abyś przyjął Eła tę prawdę i pozwolił a, aby wzmocniła twoją pewność siebie i poczucie własnej wartości, ponieważ twoje światło przyciąga niezapomniane doświadczenia i ludzi. W najbliższych dniach mogą pojawić się niespodzianki. Nieoczekiwane spotkanie, wiadomość lub nawet spojrzenie, które budzi wspomnienia. Każdy sygnał powinien być postrzegany jako potwierdzenie, że ktoś nadal uważa cię za niemożliwego do zapomnienia. Myśli tej osoby często wracają do ciebie w niemal magiczny sposób. Może to wydawać się zbiegiem okoliczności, ale anioły potwierdzają, że płynie energia, przypominając jej o twojej obecności i wszystkim, co reprezentujesz. Pozwól, aby ta informacja dotknęła twojego serca w łagodny i pozytywny sposób. Nie ma pośpiechu ani potrzeby natychmiastowego działania. Życie ma swój czas. Anioły kierują każdym krokiem, który się rozwija. Twój energetyczny wpływ nie ogranicza się tylko do tych, którzy są blisko, ale także do sytuacji i doświadczeń, które pojawiają się nieoczekiwanie. Każdy twój gest zostawia kwiaty i dlatego jesteś tak intensywnie wspominany w a ważne jest, aby czuć wdzięczność za to uznanie. Wiedza, że ktoś wyznał, iż jesteś niemożliwy w a do zapomnienia, jest prezentem. Anioły proszą, abyś przyjął Eła to z lekkością, pewnością siebie i miłością własną.
W chwilach refleksji pamiętaj, że Twoja esencja jest potężna i magnetyczna. Budzisz głębokie i autentyczne uczucia, których nie można zignorować, nawet jeśli są ciche lub sekretne. Połączenie między Tobą a tym, kto za Tobą tęskni, jest bardziej duchowe niż fizyczne. Jest to wspomnienie, które przenika myśli, sny i pragnienia. Będzie się ono wzmacniać z czasem. Jeszcze raz zadeklaruj zdanie. Przyciągam prawdziwą i niezapomnianą miłość. Poczuj moc, jaką ma każde słowo, i pozwól mu rozprzestrzenić się po Twoim ciele i umyśle, wzmacniając Twoją pozytywną energię. Anioły chcą, abyś dostrzegł a, że Twoja obecność wpływa na życie w szczególny sposób. Ktoś przechowuje Twój uśmiech, Twój głos, a nawet małe detale, które czynią Cię niezapomnianym. I to odzwierciedla się w ciągłych myśli i uczuciach. Jesteś w momencie większej percepcji tego, co przekazujesz. Każde słowo, gest lub działanie odbija się echem w życiu tego, kto za tobą tęskni, tworząc wspomnienia, które pozostają nawet gdy nie ma bezpośredniego kontaktu. Wszechświat sprzyja tym, którzy potwierdzają własną siłę i magnetyzm. Powinieneś, powinnaś pozwolić sobie na blask, ponieważ energia, którą emanujesz, zawsze będzie dostrzegana i wspominana z czułością i podziwem. Wkrótce pojawią się jeszcze jaśniejsze znaki. Być może ktoś niespodziewanie o tobie wspomni lub pojawią się sytuacje, które przypomną, że twoja obecność nie została zapomniana. Zwróć uwagę, ponieważ to potwierdza wszystko, co przekazują anioły. Ważne jest, aby pozwolić uczuciom miłości własnej i pewności siebie się wzmocnić. Kiedy się cenisz, energia, którą projektujesz, wzrasta i staje się niemożliwa do zignorowania lub zapomnienia przez tych, którzy naprawdę czują twoją obecność. Musisz zdać sobie sprawę, że bycie niezapomnianym on nie zależy od wysiłku, ale od okoliczności i prawdy, którą niesiesz. Ta osoba dostrzega każdy szczegół, każdy niuans, a to tworzy głębokie i pełne połączenie. Bądź cierpliwy. A w tym procesie nie wszystko ujawnia się natychmiast, ale znaki istnieją i przychodzą w naturalny sposób. Anioły proszą, abyś zaufał a temu przepływowi i wiedział a, że wszystko dzieje się we właściwym czasie. Krótkie chwile tęsknoty lub wspomnienia są zapowiedzią tego, że twoja obecność jest wyryta w pamięci kogoś. Te momenty są wyjątkowe i pełne znaczenia, nawet gdy są dyskretne. Niech ta wiadomość będzie błogosławieństwem w twoim życiu, wypełniając twoje serce pokojem, miłością i wdzięcznością. Niech anioły kontynuują prowadzenie twoich kroków, oświetlając każdy moment boskim światłem mądrości i bezwarunkowej miłości. Niech tak się stanie, z łaską i miłością niebios, teraz i na zawsze. Amen.